Rozpoczęła się jedna z najważniejszych kulturalnych imprez w naszym mieście. Międzynarodowy Festiwal Młodej Sztuki to okazja nie tylko do zaprezentowania artystów młodego pokolenia z naszego miasta, kraju i zagranicy, ale i poznanie nowego oblicza sztuki, ponieważ każdy artysta wnosi swoją twórczością coś niezwykłego. Ósma edycja po raz pierwszy trwać będzie dłużej niż trzy dni i tradycyjnie już łączy ze sobą muzykę, plastykę i obraz.
W tym roku mamy festiwal sześciodniowy. Pierwszy dzień festiwalu odbył się z dużym wyprzedzeniem jako taka zapowiedź festiwalu i to było dwudziestego siódmego czerwca. Natomiast dzisiaj nastąpi oficjalne otwarcie festiwalu połączone z otwarciem wystawy, po kolei koncerty według harmonogramu.
No jesteśmy od samego początku z festiwalem, w różnych to okolicznościach, gorących, bardziej chłodnych, bo były i, i mniejsze ilości dni zagospodarowanych muzycznie czy obrazem. W tym roku jest gorąco, będzie gorąco, wystawnie, bo mamy sporo, sporo, sporo imprez i festiwal rozciągnięty jest prawie na tydzień czasu. Także stąd ta moja radość i że, że, że będzie aż tak dużo tego.
W Muzeum Regionalnym można podziwiać wystawę Adama Nowaczyka. Artysta ukończył studia na Wydziale Malarstwa, Grafiki i Rzeźby w Akademii Sztuk Pięknych w Poznaniu w pracowni profesora Jacka Waltosia. Od dwa tysiące trzeciego roku jest asystentem w pracowni rysunku i malarstwa w Akademii Sztuk Pięknych. Wystawa zatytułowana jest Fragmentaryczne, wycięte, szczątkowe.
Zajmuję się rysunkiem i malarstwem, przede wszystkim malarstwem. E, to znaczy tutaj początkowo zamierzałem e, pokazać również stricte rysunkowe, takie, takie małe formy, ale w, w ostateczności zrezygnowałem dla jakiejś takiej czytelności całości zagadnienia. E, natomiast jakby w tym, co ja robię, no interesują mnie przede wszystkim takie dwie sprawy, obraz i człowiek, bo wszystkie te moje poczynania w obrębie obrazu, które polegają w ostatnich latach na w jakimś sensie kwestionowaniu tego takiego tradycyjnego myślenia o obrazie jako kwadracie i prostokącie, ale nie dla samego jakby zakwestionowania tego, bo jakby w tym nie widzę sensu, tylko jak gdyby poszukania pewnych możliwości poprzez cięcie i tworzenie pewnych przestrzeni dla funkcjonowania tego obrazu, wokół tego obrazu, jakby zaproszenia tej przestrzeni do, do kształtowania obrazu, formy, stały się takim jakby no, dla mnie istotnym elementem z punktu widzenia refleksji o, o, o człowieku tak naprawdę.
Tegoroczna edycja festiwalu odbywa się w kilku miejscach. Rozpoczęła się dwudziestego siódmego czerwca w Kościele Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Koncerty odbywają się także w Muzeum Regionalnym, w Miejskim Centrum Kultury, na Placu Narutowicza i w pubie Gambrinus. Wczoraj z koncertem na scenie plenerowej wystąpił Adam Bałdych Imaginary Quintet.
Adam Bałdych to młody, utalentowany skrzypek, współpracujący dotychczas z takimi artystami jak Urszula Dudziak, Leszek Możdżer czy Mika Urbaniak. Muzyk przełamuje wszystkie stereotypy na temat skrzypiec, jego ekspresja, kreatywność i wirtuozeria sprawia, że stawia się go w jednym rzędzie z najlepszymi muzykami jazzowymi w kraju.
Na moją twórczość składają się inspiracje wielu gatunków. Od dziecka miałem styczność z muzyką klasyczną, z muzyką poważną, ale również z polskim folklorem, bo grałem w zespole folklorystycznym. Później zainteresowałem się muzyką jazzową. Grałem jazz elektryczny, który miał wiele znamion muzyki rockowej i ten klimat i energia właśnie rocka to, to było coś, co, co pozwalało mi przełamać taki stereotyp grzecznych skrzypiec. A później, kiedy to moja muzyka zaczęła dojrzewać i stawać się coraz głębsza w, w swoim przekazie, to spróbowałem to wszystko połączyć, czyli e, zacząć tworzyć muzykę, która e, będzie nawiązywała do, do klasycznych e, elementów, ponieważ to jest takie bardzo europejskie e, dla muzyki jazzowej. E, dać elementy polskiego folkloru, bo to jest typowo polskie i to świadczy o moich korzeniach, a do tego wszystkiego dać jeszcze energię muzyki rockowej i to jest chyba muzyka Adama Bałdycha.
Na zakończenie środowego wieczoru w pubie Gambrinus dla bełchatowian wystąpił Gavin Murphy. Muzyk pochodzi z Irlandii i jest pasjonatem gry na gitarze akustycznej. Zaś już jutro na Placu Narutowicza o godzinie trzynastej, szesnastej i osiemnastej czterdzieści pięć wystąpi celtycki folkowy zespół. Prezentowana przez nich mieszanka rytmów plemiennych, dud i bębnów zachwyca publiczność na całym świecie.